Cześć, witajcie, Robert Mazurek z tej strony, witam serdecznie na kanale mister Akumulator. Bardzo szybka informacja odnośnie tych wszystkich, którzy dzwonili, pisali, dlaczego zniknęły przewody, dlaczego zniknął film o produkcji przewodów rozruchowych. Wynika to tylko i wyłącznie z tego, że po pierwsze dostawy przewodów nam się trochę bardziej skomplikowały. Pierwsze, które mieliśmy, dotarły bez większych kłopotów, natomiast ilość zamówień nas dość znacząco przysypała. Mieszko, ile to było tych dokładnie zamówień? Jaki był ostatni numer?
Mm. Ostatni numer zamówienia dwieście siedemdziesiąt dwa.
dwieście siedemdziesiąt dwa, także tych zamówień było mnóstwo na przewody rozruchowe. Byliśmy w stanie raptem tylko przez pierwszych kilka dni to ogarnąć. No nie przewidzieliśmy w ogóle, że to będzie miało taką skalę. Każdemu, kto zamówił, bardzo dziękuję. No i tak, no, na samym początku brakło szczypiec, ale tutaj już nas Eryk z firmy Stefpol bardzo szybko zaopatrzył. W ogóle Mieszko, do Eryka zamów kolejną setkę, bo, bo, bo te już nam się też kończą. I teraz przewody. Miejsce, w którym zamawialiśmy, była to lokalna firma ze Szczecina. Specjalnie wybraliśmy naszego sąsiada. Tutaj po wielu firmach, powiedzmy pięciu, sześciu firmach rozesłałem zapytanie. No i wybrałem taką najkorzystniejszą, aby to był przewód spawalniczy, gumowy, porządny. No i się okazało, że po dwóch dostawach firma, którą wybrałem z, najko- z najkorzystniejszą ofertą, po prostu no, przestała nam to dostarczać. Było, że będzie na jutro, na pojutrze, na popojutrze i tak dalej. W związku z czym po prostu znalazłem kogoś, kto fizycznie miał te przewody rozruchowe, trochę w Szczecinie, trochę w Polsce. Udało mi się kupić około czterystu metrów. Niestety kupiłem to zdecydowanie drożej niż w tej wersji, w której to kalkulowałem, ale wszystkim osobom, które zamówiły te przewody i wszystkim osobom, które zamówią do, do czternastego, czyli do końca tego, czy nawet do piętnastego stycznia, bez względu na to, czy na tym coś zarobimy, czy nie, będziemy sprzedawać według takich cen, jakich, jakie obiecaliśmy w filmie o odnośnie przewodów. Tam link do tego filmu będzie w opisie. I tyle. Na klatę bierzemy to, co się wydarzyło. Przepraszamy serdecznie. Trochę ogarnęliśmy dostawców. No, kolejny temat to był taki. Pierwotnie obiecaliśmy takie zakończenia, natomiast nasz dostawca przysłał nam takie i mówił, że to jest to samo, tylko tyle, że lepsze. No, to jest cięższe, to jest lżejsze, to jest z dodatkiem cyny. No, nie jestem elektromechanikiem, nie wiem, czy, czy też nie wiem, czy to będzie na tyle dobre, na tyle lepsze, żeby to zastąpiło miedzianą. Obiecałem taką, chcę, żeby taka była. Także to też nam się udało kupić zupełnie w innym źródle, zdecydowanie drożej niż to kalkulujemy, ale nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Liczy się dla mnie to, że obiecałem te przewody w cenie X, Y i Z i przynajmniej do piętnastego lutego będę dotrzymywał słowa. Po piętnastego lutym zaktualizujemy te ceny na naszym sklepie internetowym emoto kropka p l. Będą one dostosowane do tych po prostu cen zakupowych, które mamy i Będziemy starać się, żeby to było po prostu jak najmniej odjechane. Zależy nam na tym, żeby ceny zakupowe dla Was półproduktów, bo tak jak obiecałem, robimy to niemal po kosztach zakupowych, były jak najniższe. Natomiast jeżeli chodzi o koszty związane z naszą produkcją, z kosztami, które my pokrywamy po swojej stronie, czyli robociznę i pozostałe rzeczy, nadal będzie to brutto pięćdziesiąt złotówek. Wracamy do roboty. Wszystkich, którzy zamówili, czekają, uspokajam. Na pewno dostaniecie swoje przewody już niedługo. I to na tyle. Do zobaczenia i do usłyszenia. Serdecznie pozdrawiamy ze Szczecina. Cześć.